Witam widzowie, to są statystyki ostatnio z, me z mojego kanału, chyba tak wszystkie. Nie. Nie. I jak widzicie, dziewięćset dwadzieścia dwa wyświetleń, czas oglądania godzina piętnaście i dwie. Moglibyście oglądać do końca. Proszę widzowie, oglądać do końca, bo chcę, żeby tutaj było sto kiedyś. Chociaż kiedyś, może być nawet w czerwcu. S- subskrybentów osiem mam. A tu jest to plus dziewięć. Plus dziewięć subskrybentów? Nie, nie rozumiem. Widzicie? To dwieście dziewięć wyświetleń. Ten film. Myślałem, że to będzie piętnaście, ale F N V z Garcello, V, walka z Garcello, dwieście dziewięć wyświetleń. Ale co? jeden siedem. A za film drugi. No tu jeden trzy to na, na, nawet okej. trzydzieści procent obejrzenia. Przeważnie. Ale widzę, normalnie wstyd. Mi to jest co tam, że mam no, dużo wyświetleń. No dużo wyświetleń też wolę. Jak mało czasu oglądane. To jest po prostu włączone i wyłączone. Widzowie, proszę, żebyście oglądali filmy do końca. To jest wszystko o tych statystykach. Cześć.